Dariusz Pilak Gnieźnianinem Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nagrodę za jego wieloletnią działalność w samorządzie i lokalnej kulturze przyznano przy okazji finału rewitalizacji Miejskiego Ośrodka Kultury, którym zarządza od dziesięciu lat. Towarzystwo Miłośników Gniezna na swojej corocznej uroczystości uhonorowało także Józefa Wojciechowskiego, zespół Fan-Art i dwie publikacje.
Nagrodę Gnieźnianin Roku w tym roku otrzymuje pan Dariusz Pilak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury. Pan Dariusz Pilak mimo swojego młodego wieku był i wicestarostą, i starostą powiatu gnieźnieńskiego. Przez jedną kadencję również był przewodniczącym Rady Powiatu. Zainspirowała nas dotychczasowa działalność pana dyrektora. Podczas jego kadencji, podczas jego dyrektorowania w Miejskim Ośrodku Kultury, Miejski Ośrodek został zrewitalizowany. Ośrodkowi przybyło tysiąc trzysta metrów kwadratowych powierzchni poprzez rewitalizację i ta powierzchnia jest aktualnie wykorzystywana i przez tych najmłodszych członków naszej społeczności, jak i tych najstarszych. Powstał ogród zimowy, który jest wykorzystywany do celu malarstwa, jak również może służyć jako sala kinowa.
Ta nagroda to w zasadzie, tak jak pan redaktor powiedział, to są ludzie, którzy od czterdziestu lat mieli wpływ na rozwój tego miasta w różnych dziedzinach. W świecie nauki, kultury, medycyny, również w sferze duchowej. Rewitalizacja, o której tutaj mówimy, ta, tak odbieram tą nagrodę, to jest za pracę zespołową. To jest chyba też, no nie wiem co prawda jak ta laudacja zabrzmi, ale to jest praca za umiejętność pracy w ogóle, budowania zespołów. Coś, co trochę trudno nam przychodzi chyba po tym okresie covidowym, a nam tutaj przy tej inwestycji wieloletniej po prostu się udało. A przecież pamiętamy, że w tym ośrodku są ludzie związani ze światem kultury, a nie budownictwem, nie ma inżynierów, nie ma finansistów, nie ma ludzi, którzy są od całej tej inżynierii techniczno-budowlanej. A ten projekt był naprawdę dużym wyzwaniem, tym bardziej z nadzorem konserwatorskim, współpracując zgodnie i w wielu innych dziedzinach, tak żeby ten dom stał się domem dla ludzi twórczych ze świata kultury, sztuki, różnych talentów, po prostu ich domem, tak? I to marzenie udało się nam zrealizować jako zespół M O K u, z czego jestem szczególnie dumny.
W kategorii Przedsiębiorca Menadżer Roku wyróżnienie przyznano Józefowi Wojciechowskiemu.
Jest właścicielem Zakładu Budowy i Konserwacji e, Bezpieczeństwa Urządzeń Ruchu Drogowego. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, pracując w tej firmie, zbudował sto pięćdziesiąt sygnalizacji świetlnych i utrzymuje aktualnie dwieście dziesięć takich sygnalizacji. Firma zatrudnia doskonałych pracowników, em, fachowców, których cechuje sumienność, profesjonalizm i taką też firma ma opinię wśród e, instytucji zlecających im ró-, różnego rodzaju pracę.
Tak nie spodziewałem się tego wyróżnienia. Jako zwyczajny człowiek nie spodziewałem się, że zostanę dostrzeżony i wyróżniony. A jak jeżdżę tymi ulicami? Może powiem może w ten sposób, że w tym roku akurat mam sześćdziesięciolecie w ogóle pracy w swoim zawodzie, a pięćdziesiąt lat w inżynierii ruchu drogowego. Od pięćdziesięciu lat zajmuję się stricte samą, samym zarządzaniem, czyli budową, utrzymaniem tych sygnalizacji. No i cały czas trzymam pieczę nad tym. Jak długo będę mógł, tak będę działał. sześćdziesiąt lat to już troszeczkę dużo pracy. Pracowałem w drogo-, w drogownictwie od sześćdziesiątego ósmego roku. Najpierw w rejonie eksploatacji dróg publicznych, potem Miejska Służba Drogowa, potem Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych. I stamtąd w dziewięćdziesiątym szóstym roku poszedłem na swoją działalność prywatną. Początkowo pracowałem, w, dzierżawiłem pomieszczenia w P R I na Fabrycznej, później na ulicy Leśnej, a w dwa tysiące dziesiątym roku poszedłem do Cielimowa na swoją działkę i tak do tej pory. W ubiegłym roku wybudowaliśmy dużą halę z zapleczem socjalno-biurowym i warsztatowym. No i działamy.
Koncert zespołu Fanart nie był przypadkowy. Do weteranów sceny muzycznej w Gnieźnie również powędrowało wyróżnienie.
Tam, gdzie pamięcią wracam wciąż do dawnych lat i zabaw. Tam, gdzie młodość zostawiła swój ślad, gdzie drzewo sekret Skrywa. Więc jeszcze raz wspominam drzewo, które zna wszystkie moje marzenia.
Następną nagrodą jest nagroda specjalna roku dwadzieścia trzy. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że możemy nagrodzić ten zespół, ponieważ jest to bardzo zasłużony zespół ludzi, muzyków, którzy koncertują od lat sześćdziesiątych, występowali w kraju i za granicą. Wymienić można takie kraje jak Niemcy, Austrię, Szwajcarię i Majorkę. W kraju zdobywali na przestrzeni czasu różne, różnego rodzaju nagrody, występując w różnego rodzaju konkursach i przeglądach, występując również ze znanymi osobistościami świata muzyki.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że doceniono nas, że zauważono, że, że w jakiś sposób nas tutaj gloryfikują, bo jednak tyle lat działalności jakiejś tam kulturalnej, no to coś tam znaczy. I dobrze, że nas zauważono, że, że naprawdę, że Gniezno to docenia.
A wygracie, bo?
Gramy, bo lubimy i to zawsze to mówię. Lubimy grać i najstarszy nasz fanart, chodź Andrzej tutaj do mnie. Najstarszy nasz fanart, nie? Dzisiaj nasze święto.
Najstarszy stażem.
Stażem, oczywiście.
No dobra, słuchajcie, Andrzeju, jak to się zaczęło, skąd wziął się ten pomysł pięćdziesiąt pięć lat temu, bo to już tyle lat minęło.
Ja, mnie po prostu skaperowano do kapeli Fanart. Ja nie byłem y, pierwowzorem, ja byłem chyba w trzecim składzie. Wiesiek Hibner, który wówczas grał na organach, y, zaprosił mnie do współpracy i tak się to zaczęło.
Dwie publikacje ilustrowane o Gnieźnie, jedna rysunkowa i druga fotograficzna, także zyskały uznanie w oczach kapituły.
Dwie mamy publikacje. Publikację, e, nagrodę za najlepszą publikację otrzymuje roku dwadzieścia trzy, otrzymuje album Gniezno i okolice, unikatowe rysunki Tadeusza Panowicza. Jest to nie tylko wartościowy zbiór o obiektach, zbiór wiedzy o obiektach i budowlach Gniezna, ale również ogromna praca artystyczna narysowane piórkiem budowle miasta Gniezna. Jak się weźmie album pod rękę, uderza tu y, ogromna pracowitość y, autora. Po prostu jest to misterna robota. Ostatnią nagrodą jest nagroda y, za publikację fotograficzną roku y, dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Album, otrzymuje to album pod nazwą Janusz Chlasta Przemiany sześćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć, którego wydawcą jest Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie. Jest to zbiór cennych dokumentów naszej historii z tamtych lat, ukazujących życie naszych mieszkańców. Album został sporządzony, stworzony z około sześciu tysięcy zdjęć, które zostały odnalezione gdzieś w garażu pana Chlasty. Te zdjęcia były różnie, również wystawiane na kilku wystawach, osiemnastu wystawach w województwie wielkopolskim, Poznaniu, Śremie, Środzie i innych miastach.
Towarzystwo Miłośników Gniezna przyznaje nagrody od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.